Będziemy spali w dżungli na dziko, na dworze po prostu, także grubo. Najgorzej, że Jurek z nami idzie. Taki jest chyba mało rozsądny, no ale będzie dobrze. Płyniemy! Ale czad, co? Niesamowite, co?
Ło, jest!
Wow! Jest! Ale duża, ładna. Widzicie, jakie zębiska? To, co jemy, to jest kapibara. Smakuje? Bardzo dobrze. Tutaj sobie Julcio śpi. Tam mamy namiot. Elegancko. Śmiercionośny pająk. Leżę sobie, leżę, a tu mi taki pająk chodzi po mnie. Ciekawe to jest. Dobranoc.